Witamy ponownie w kolejnym odcinku serii Czy potrafisz to sprzedać?, w której rozmawiamy o świetnych produktach, które przyniosą Ci doskonałą sprzedaż. Dziś porozmawiamy o produkcie, na który klienci nie spojrzą tylko raz. Spojrzą na niego, obrócą go w swoich dłoniach i z pewnością zapytają, jak to właściwie działa? A właśnie tego chcesz na swoich półkach. Mówimy o niezwykłych kieliszkach do szotów, ozdobionych głowami mitycznych stworzeń, a jako dodatkowy bonus opowiemy również o wyjątkowych kieliszkach do szotów wykonanych z soli himalajskiej, które są dostarczane w komplecie z elegancką tacką. Więc pytanie brzmi, czy potrafisz to sprzedać? Przekonamy się, zostań z nami. Najpierw porozmawiajmy o kieliszkach do szotów z motywem mitycznych stworzeń. Tak więc na pierwszy rzut oka mogą wyglądać jak szklane naczynia premium, ale kryje się w nich bardzo sprytny twist. Te kieliszki zostały zaprojektowane tak, by eksponować je do góry nogami. Kiedy stoją do góry nogami, nieużywane, ukazują szczegółową figurkę. Może to być kobra, tygrys, słoń, dzik, niedźwiedź, zając, a nawet smok. To zależy, który zestaw wybierzesz, który zestaw kupisz. Kiedy jesteś gotowy na drinka, odwracasz kieliszek, nalewasz napój i nagle uszy, rogi, skrzydła stają się stabilną podstawą kieliszka. To jest sprytny design, więc to nie jest tylko szkło barowe. To szkło barowe, które wywołuje rozmowę. Czy potrafisz to sprzedać? Dostępne są dwa główne motywy. Pierwszy, o którym opowiem, to dzikie leśne stworzenia. Dla odniesienia, ten zestaw zawiera 6 kieliszków i jest to wersja 100 ml. Zestaw jest zapakowany w piękne pudełko. Tutaj mamy niedźwiedzia, wilka, kozę, byka, orła i łosia. Są surowe, nawiązujące do natury, przemawiają do myśliwych, miłośników przyrody lub każdego, kto lubi męski, leśny klimat.
Drugim motywem, który mamy, jest motyw mistycznych stworzeń. W tym zestawie znajdziemy tygrysa, smoka, królika, słonia, węża, a także wołu. Jest egzotyczny, odważny, pełen mocy, idealny dla wszystkich miłośników fantastyki, kolekcjonerów albo osób, które chcą mieć w swojej łazience coś naprawdę innego. Te kieliszki do szotów to nie tylko wygląd, są też bardzo wszechstronne. Tutaj masz kieliszek 50 ml, który świetnie sprawdzi się do klasycznego szota. A tutaj masz wersję 100 ml, która doskonale nadaje się do degustacji whisky albo nawet na małą, sprytną lampkę wina. Mamy także dostępną wersję 25 ml, która idealnie odpowiada tradycyjnej miarce szota. Każdy motyw dostępny jest w zestawie 6 sztuk, zapakowanych w eleganckie czarne pudełko, gotowe, by wręczyć je jako prezent. Świetnie prezentuje się na półce, nie trzeba już niczego dodawać. Opakowanie robi to za Ciebie. Czy potrafisz to sprzedać? Te eleganckie kieliszki wykonane są z wysokiej jakości mosiądzu i trwałego szkła. Są niezwykle solidne, wyjątkowo trwałe i mają przyjemny, wyczuwalny ciężar w dłoni, co zawsze jest bardzo ważne w przypadku profesjonalnych akcesoriów barowych. Klienci od razu czują ich niezaprzeczalną jakość. I tu pojawia się coś, co daje wiele możliwości sprzedażowych. Możesz sprzedawać je jako kieliszki do szota, kieliszki do whisky, do degustacji wina, a także do innych napojów. Możesz też rozdzielić zestaw i sprzedawać je pojedynczo, jeśli taki jest Twój styl sprzedaży. To daje klientom możliwość zakupu w niższej cenie, która wciąż sprawia wrażenie produktu premium. Czy potrafisz to sprzedać? Przechodząc do bardzo luksusowego produktu, mamy kieliszki do szota z himalajskiej soli wraz z tacką. Są one naturalnie antybakteryjne, przyciągają wzrok swoim delikatnym, pięknym różowym blaskiem i są naprawdę idealnym kieliszkiem do tequili. Świetnie sprawdzą się jako kieliszki na wieczory panieńskie i kawalerskie, prezenty świąteczne lub do luksusowej sekcji barowej w Twoim sklepie. Dostępne są w zestawach po 2 lub w większym zestawie po 4.
Do każdego zestawu dołączona jest solidna taca z drewna tekowego, co oznacza brak rozlewania, brak bałaganu i piękną prezentację prosto z pudełka. Gotowe do sprzedaży detalicznej, gotowe na prezent. A jeśli chodzi o czyszczenie, nie są potrzebne żadne detergenty, wystarczy przetrzeć wilgotną ściereczką i osuszyć. Są więc łatwe w utrzymaniu, trwałe, a klienci uwielbiają fakt, że wykonane są z naturalnej himalajskiej soli z Pakistanu. Czy potrafisz to sprzedać? Oto czym oba te produkty wyróżniają się dla sprzedawców detalicznych. Po pierwsze, atrakcyjność jako prezent. Kieliszki Bottom Up są zapakowane w piękne, eleganckie czarne pudełko, a kieliszki z soli mają w zestawie drewnianą tacę. Idealne na urodziny, Dzień Ojca, wesela, Boże Narodzenie, na każdą okazję. Po drugie, prezenty dla mężczyzn. To są wyróżniające się produkty w dziale, który często jest naprawdę trudno wypełnić czymś bardzo wyjątkowym. Po trzecie, akcesoria barowe i również prezenty sezonowe. Te produkty pasują do wielu kategorii, co oznacza, że można je sprzedawać na wiele różnych sposobów. I po czwarte, sprzedaż w zestawach. Można je dodać do dowolnego zestawu, aby uczynić go bardziej ekskluzywnym i luksusowym. Więc czy potrafisz to sprzedać? Zdecydowanie tak. Oba produkty spełniają wszystkie wymagania. Unikalny design, ekskluzywne opakowanie i przyciągający wzrok wygląd na wystawie. Kieliszki z motywem mistycznych, niezwykłych stworzeń robią ogromne wrażenie, a kieliszki z soli zachwycają luksusowym, naturalnym i wyjątkowym charakterem. To nie są zwykłe kieliszki, to kolekcjonerskie przedmioty, tematy do rozmów i ekskluzywne, naprawdę wyjątkowe prezenty. Więc pytanie nie brzmi właściwie, czy potrafisz to sprzedać, tylko jak szybko się wyprzedadzą. Linki do produktów znajdziesz poniżej. Koniecznie sprawdź wszystkie dostępne rodzaje kieliszków. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, napisz w komentarzu, jeśli masz pytania dotyczące tej serii lub innych i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć! Myślę, że najwyższy czas, żebym wypiła szota. Ktoś powiedział shot? Ktoś powiedział shot? Czekaj, ktoś powiedział shot? Skąd się wzięliście? Skoro już tu jesteście, to pozwólcie, że zadam wam pytanie. Myślicie, że można to sprzedać? Jasne. Możemy to sprzedać? Jasne. Uhu, na zdrowie.